Prawdę rzekli aniołowie, tu stajenka jest u Boga. Śpieszmy się, śpieszmy do Boga.
Ale co my mu powiemy?
Dary skromne przekażemy.
Pierwsi mu się pokłonimy.
Garniec masła ci przynoszę, o przyjęcie Boże proszę.
Bochen świeżutkiego chleba dzisiaj składam Tobie w darze.
A ode mnie świeży litr śmietany. Ta, takie dary dziś składamy. Maciek, popatrz, czy coś się świeci, czy ty widzisz? Tam, w oddali, to wędrowcy, co na głowach mają piękne trzy korony. Trzej królowie wielcy możni tego świata podążają już w te strony.
Powitajmy więc tych królów, poprowadźmy tu do Boga.
Witajcie, pastuszkowie.
Kłaniamy się wam, królowie.
Ujrzeliśmy jasną gwiazdę, która drogę nam wskazała. Za nią tutaj przybywamy, rodziny świętej szukamy.
Znaleźliście już rodzinę, co w stajence syna tuli. Matka Święta dziś mu śpiewa, luli mój maleńki luli.
Kacper, Markiel i Baltazar, wielcy możni tego świata, królowi w pas się kłaniają.
Długą drogę przejść musiałem, a dziś stoję w tej stajence. Mirrę wonną ci daruję, mirrę w czyste boskie ręce.
A ja ci przynoszę kadzidło pachnące.
A ode mnie przyjmij złoto i serce gorące.
Taki mały leży w żłobie, a napełnił wiarą duszę, że i król, i pastuszek mogą witać się z Jezusem. I cóż, że pastuszek biedny, a król w szaty jest odziany. Bóg jest jeden, ludzie równi, pastuszkowie no i pany.
Że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Najjaśniejszy Panie, broń królestwa swego. Tron Twój jest od dzisiaj bardzo zagrożony. Taką wieść już niesie każdy w nasze strony. Królem się ogłasza Jezusa małego, w ubogiej stajence dziś narodzonego.
Gdzie mam szukać śmiałka, króla samozwańca, który jeno czeka na bogactwo moje? Ojej, muszę szybko znaleźć rozwiązanie. Zniszczę, zniszczę tego, co królem się zowie. Znajdę te dzieciątko, znajdę i zabiję, jeśli kryjówkę jego odkryję.
Szybko, Herodzie, wymyśl rozwiązanie, zanim coś strasznego z królestwem się stanie.
Nie bój się, nie lękaj, Jezus narodzony, bogactw twoich nie chce, nie chce twego tronu. On zagości w sercach człowieka każdego. Nieprawda, Herodzie, nie słuchaj ty jego!
Wiem, dzieciątko trzeba jak najszybciej zabić, ale jak je znaleźć, jak szybko sprawdzić, który mały chłopiec Bogiem nazywany?
Chcę zabrać to, Chcę zabrać to wszystko, co my tak kochamy. Trudna to, trudna to zagadka, nigdy nie odgadniesz, a Jezus wnet twoim królestwem zawładnie.
Trzeba zabić wszystkie małe dzieci w kraju, wszystkie bez wyjątku. Rozkaz już wydaję.
Nie rób tego, królu, okrutna to zbrodnia, wycofaj rozkazy.
Niczego nie będę powtarzał dwa razy. Wydałem rozkazy, wykonać rozkazy.
Oj, dobrze zrobiłeś, mój zacny Herodzie. Ocaliłeś wszystkie bogactwa, pałace. Heroda są piękne pałace i złota. Moja jego dusza, przyjmę ją z ochotą. Ha, ha, ha.
Herodzie, wybiła już twoja godzina. Przyszłam dziś po ciebie. Koniec już nadchodzi.
Poczekaj, chcę ciebie godnie wynagrodzić. Dodaj, dostaniesz co zechcesz, złoto i pałace. Zostaw mnie tu jeszcze. Nie widzisz, jak płaczę.
Na nic płacz i rozpacz. Czasu nie mam wiele. Zabieram cię dzisiaj na moje wesele. Ostatnie słowa ci wypowiadam i ostrą kosę na szyję zakładam.
Królu głupi, królu brzydki, chodź do piekła za swe zbytki. Chciałeś Boga powojować, musisz w piekle pokutować. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku.
Wuj osioł parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatniej o sobie, o sobie.
Pastuszkowie z podarkami przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli.